24 stycznia 2011 roku, 22. Jak łatwo jest grzeszyć. Dzisiaj, moja umiłowana córko, nareszcie zrozumiałaś zagrożenia stwarzane przez zwodziciela, kiedy zaniedbujesz czujność. Modlitwa do mojego Ojca Przedwiecznego poprzez koronkę do Bożego Miłosierdzia jest ważna w uświęcaniu Twojej duszy. Grzech, moja umiłowana córko, jest trudny do uniknięcia. Trudniej jest zdobyć moje szczególne łaski, niż uniknąć grzechu w jakiejkolwiek postaci. Od kiedy zostałaś powołana do wypełnienia tego świętego dzieła, zawsze będziesz celem złego, który stara się przy każdej okazji wprowadzić w twoje życie to, co negatywne. Posłuży się tymi, którzy są wokół ciebie, tak, że zaatakuje ciebie. To dlatego zawsze musisz mieć się na baczności przed nim. Nigdy nie pozwól mu zwyciężyć, ponieważ kiedy tak się stanie, uda mu się opanować duszę i spowodować okropny ból, udrękę i cierpienie. Powoduje rozpad przyjaźni, zamieszanie, rozpacz i zaszczepia fałszywe myśli w umysłach, które ma za cel. Następnie, gdy moje dzieci czują się winne swojej własnej słabości, gdy ulegli pokusie, doświadczają pewnego rodzaju nędzy, która wprowadza w ich życie desperację, niedolę i szaleństwo. Moje dzieci, zawsze będziecie kuszone do grzechu. Doskonałość duszy jest niezwykle trudna do osiągnięcia i wymaga z waszej strony olbrzymiej dyscypliny i determinacji. Jeśli i kiedy padniecie ofiarą zwodzenia złego ducha i popełnicie grzech, musicie natychmiast modlić się z serca i zabiegać o przebaczenie. Regularna spowiedź jest sakramentem bardzo źle rozumianym. Tylko dzięki cotygodniowemu przystępowaniu do konfesjonału wasza dusza będzie mogła pozostać w stanie łaski. Kiedy wasza dusza jest uświęcana w ten sposób i poprzez codzienną modlitwę, tylko wtedy jesteście w stanie móc trzymać zwodziciela na dystans. Poczucie winy grzechu. Jeżeli odczuwacie poczucie winy na skutek grzesznego działania, niezależnie od tego, jak wielkie jest to przewinienie w oczach mojego Ojca, nie niepokójcie się. Zawróćcie, otwórzcie swoje serce i proście o przebaczenie. Poczucie winy to negatywne odczucie. Chociaż służy ono jako forma prowadzenia waszego sumienia, to nie jest zdrowo pozostawać w tym stanie. Proście o łaski poprzez modlitwę, by osiągnąć czystość duszy, wymaganą, by mi służyć. Cierpliwość jest ważna. Nigdy nie pozwólcie, by grzech oddalał was ode mnie. Poczucie winy nigdy nie powinno stać na drodze poszukiwania odkupienia. Pamiętajcie, dzieci, że z powodu grzechu pierworodnego zawsze będziecie padać ofiarą kuszenia złego ducha.
To przez modlitwę, post i oddanie się Najświętszej Eucharystii staniecie się mi bliżsi. Wymaga to czasu, który musi zostać na to przeznaczony. Idźcie teraz, moje dzieci, i zapamiętajcie jedną rzecz. Nigdy się nie lękajcie zwrócić do mnie, kiedy zgrzeszyliście. Nigdy nie bądźcie zakłopotani, by prosić o przebaczenie, kiedy jesteście prawdziwie skruszeni. Ale pamiętajcie też, że jeśli tego nie uczynicie, będziecie przyciągać zwodziciela wciąż na nowo i wasza dusza pogrąży się w ciemnościach. Ciemności przyciągają ciemność. Światłość przyciąga światłość. Ja jestem światłością. Zwróćcie się teraz do mnie i pozwólcie mojej miłości promieniować na wasze biedne, zagubione dusze. Kocham was tak bardzo, moje dzieci, że gdy zwracacie swoje serca ku mnie, bez względu na to, jak bardzo czujecie się osamotnieni, nigdy was nie odrzucę. Idźcie w pokoju i miłości. Wasz boski Zbawiciel, Jezus Chrystus.